Witajcie w kolejnym odcinku z S S O! A więc yy, była aktualizacja i jak już wszyscy wiedzą, yy, dzisiaj, może nie dzisiaj, wczoraj wyszła ostatnia część pamiętnika Catherine i w związku z tym <laughs> idziemy do Lidy, bo ja muszę się odstresować po tym wszystkim, co dzisiaj miałam. Ech. Wolę o tym nie mówić, nieważne. Dobra, Linda, chodź tutaj, jest wyjątkowo pusto. W porównaniu do tego, co było wczoraj, jak nawet, nawet nagrywać nie mogłam. <laughs> Bo mi błąd sieci non stop wyskakiwał, się denerwowałam. Dobra. Czytam. Czas dokończyć rekonstrukcję pamiętnika. Znajdźmy i odtwórzmy pozostałe wspomnienia Catherine. Ostatni rok jej życia. Wezwę moc księżycowego kręgu, by ci pomóc po w szukaniu fragmentów wspomnień. I to tyle. Znowu będę musiała iść. Zostały już tylko cztery zestawy wspomnień do odtworzenia i potem pamiętnik Catherine będzie już kompletny. Jak zdobędziesz wszystkie utracone fragmenty danego wpisu, wróć tutaj, a ja ci pomogę odbudować te, to wspomnienie za pomocą spojrzenia duszy. Powodzenia! Dobrze, to widzimy się za chwilę. Dla mnie to będzie trochę czasu, bo jeszcze, naj... bo jeszcze e, trzeba to poszukać. Dobrze, więc wróciłam, skończyłam e, przy okazji wszystkie i zaczynamy udane Halloween. A więc tym razem ruszamy do Srebrnej Polany. W takim razie po drodze <laughs> od tamtej książki Biblioteki Baronowej. Srebrna Polana nadjeżdżamy. Ech, ciekawe, co tam będzie. <laughs> Ciekawe, czy dwadzieścia lat temu Srebrna Polana wyglądała inaczej. Myślisz, że miasteczko ma wciąż tego samego radnego? Wydaje się, jakby miało ze sto lat, więc to całkiem możliwe. Dźwięk mi przestał działać. Znaczy, muzyczka z gry zniknęła, zostało tylko to z tego. Z zadań. Że co my tu mamy? Muszę się najpierw rozejrzeć, gdzie są cztery, tak? Trzy. Gdzie ja widzę czwarte? Takie wspomnienia <laughs> ja to ja lubię. Straszne kostiumy, batoniki, kawa z dyniową przyprawą. Tak, to zdecydowanie Halloween. Ciekawe, że zjawi się galopujący Thompson. Widzę, że dorastanie nie powstrzymało Catherine przed zbieraniem słodyczy i robieniem psikusów. Thomas aż tak bardzo nie jest zadowolony ze swojego stroju. Oby to nie było kolejne dramatyczne wspomnienie. Eee, śmiesznie to wygląda. Następne wspomnienie. Lecimy. Thomas zaczyna czuć nastrój Halloween. Catherine ma <laughs> chyba na niego dobry wpływ. O, czy to? Tak, to <laughs> Annabel Silver Great y, Baronowa. Thomas nie wie, że to jego mama. No zresztą też tego nie wie, a jednak patrzcie, jaki pierworodny, pierworodny, <laughs> pierworodny się zakochuje. Musiała być z niego niesamowicie dumna.
Następne. Urocze! <laughs> O! Noc jeszcze młoda. Myślę, że powinniśmy zostawić to wspomnienie Catherine Thomasowi. Nie sądzisz? <laughs> Wracajmy do mnie. Pa. Dobra, następne, bo to miało być coś dramatycznego, coś mrocznego. Jak na razie to są te. Dramatyczne wspomnienie było bardzo fajne, ale muszę przyznać, że miałam nadzieję na zobaczenie <laughs> galopującego Thompsona albo jakichś duchów. Najlepsze i badamy wspomnienia zmarłej osoby, więc całe nasze przedsięwzięcie jest dosyć nadprzyrodzone i straszne. Miłość i duchy. Moje dwa ulubione tematy. Następne. E, to było dla Catherine e, naprawdę wyjątkowe wspomnienie. Cieszę się, że mogłam je zobaczyć. A ty? Ciekawe, czy kiedyś obdarzę kogoś takim samym uczuciem, jakim Catherine obdarzyła Thomasa. Rozpoznam tę chwilę tak, jak to zrobiła Catherine. Popiszę chwilę, jeśli ci, jeśli ci to nie przeszkadza. E, nawet jeśli nie mam nikogo w prawdziwym życiu, to wciąż mogę o tym pisać. Następne. Komu ufać? A więc kolejne wspomnienie zabierze nas do Kotliny Strażników. Wspomnienia z tego miejsca są naprawdę silne. Nie byłam tam odkąd, odkąd straciliśmy Elizabeth. Ale teraz już nie możemy zawrócić, prawda? Ruszajmy, zajmiemy się tym wspomnieniem razem. I tu ma być coś mrocznego, tak widziałam przynajmniej na zdjęciu, ale to nieważne. Nie chcę spoilerować sama. <laughs> Mam tak wiele pytań na temat tego miejsca. Kto je stworzył, w jakim celu? Co się stało z piątym posągiem? Ja też nie wiem. I dlaczego Evergrey i Elizabeth pozwolili, by Catherine tyle wycierpiała, gdy byłyśmy tutaj ostatnim razem? Eee, dobra, zobaczmy, co nasze wspom- co wspomnienia mówią. Ciekawego. Że tu jest pie... Oj, bo tutaj to nie wygląda tak jak... Nie, tam się kończy. Dobra, zobaczymy, dokąd to prowadzi. Muzyczka jest taka tajemnicza. Nie widzę jeźdźców duszy, tylko Catherine i Evergreya. Przyjechali sami? Nie, nie są sami. Na szczęście jechała za nimi Elizabeth. <laughs> A, bo to tak wygląda. To już jest chyba ten końcowy. A, bo nie wiem. Wygląda na to, że Catherine chce przeprowadzić jakiś rytuał, ale bez żadnych gadżetów Big Bonny. Korzysta z samej magii. Catherine stoi przy zniszczonym posągu. Jak to szło w tym wierszu? A piąty wskaże drogę. Ciekawe dokąd. Wykorzystaliśmy te runy, e, ruiny, e, by uratować Ann, ale Evergrey powiedział, że zrobiony przez ciebie zwornik pozwoli nam zmienić pierwotne zastosowanie portalu. Być może kiedyś się dowiemy, gdzie miał prowadzić.
Co do... Gdzie Catherine? Czwarty? Co się dzieje? Koń też zniknął? Co się dzieje? Co robi Evergrey? Światło Aiden nie... jest takie jasne. Jak moja mieć z meteorem, ale milion razy silniejsza. Evergrey na pewno by nie zrobił niczego takiego, prawda? Kolejne wspomnienie. Jak ja na to wejdę? Pół duszy zniknęło, od tak. A wraz z tym światło Aiden. Taka strata, gorsza niż śmierć. Evergrey, coś ty narobił? Coś mi mówi, że ta właśnie chwila przypieczętowała los Catherine. Zaraz się dowiemy, muszę pilnować czasu, póki mi się świeci na czerwono y, numerki w Bandicamie. Nie chcę już tutaj być, wracajmy do mnie, <laughs> muszę przytulić Misty. Ale masz jeszcze jedno wspomnienie. Co najmniej. E, nie jestem pewna tego, co się właśnie stało, ale wydaje mi się, że Evergrey próbował objawić Aiden przy pomocy Catherine i jej konia. Nie rozumiem tylko, dlaczego naraził życie Catherine, jej duszę. I co to miejsce ma z tym wspólnego? Evergrey nie mówił czasami, że wybudowali je Pandorianie w zamierzchłych czasach? Nie widzę żadnego związku. Im bardziej się zagłębiamy w tę tajemnicę, tym bardziej sobie uświadamiam, jak słabo rozumiem strażników Aiden. Przepraszam, ale muszę teraz przemyśleć sporo spraw. Jeśli chcesz zobaczyć, co Catherine napisała w tym wspomnieniu, odpowiedni wpis do pamiętnika znajdziesz w swoim dzienniku. Kolejne. Wspomnienie na zapomnianych polach. Cóż za ironia. Wcale chodźmy zobaczyć, czego dowiemy się tym razem. Te pola są tak blisko Jarlaheimu, a jednak zawsze o nich zapominam. Dziwne, prawda? To śpiąca wdowa, prawda? Tak samo wygląda na obrazie w bibliotece. Myślisz, że Catherine robiła coś magicznego z tym pradawnym drzewem? Dobra, musiałam na chwilę e, przerwać nagrywanie. Dobrze, zobaczmy, gdzie to nas zaprowadzi tym razem. Trzeciego, trzeciej tej nie widzę. Dobra, idziemy tutaj. Jest i Catherine, jedzie chyba za Avalonem. Tylko mnie się wydaje, że Catherine ubrała się zbyt elegancko jak na przejażdżkę po okolicy. Zabawne, że jeszcze nigdy nie widziałam, jak Avalon jeździ konno. To taki domator. Ciekawe, czy dziś też rusza na przejażdżki, gdy nikt nie widzi. <laughs> Mi się przypomniało, jak mu się ponoć szata spaliła. <laughs> Przypaliła. Patrz, kto czeka pod drzewem? Tomas, gagatku. Uciekliście, by się pobrać. Jak romantycznie. Kto udziela ślubu? Wygląda znajomo. To stary Heavy z spodniego kopyta, tak? To musiał być bardzo krótki, ale niezwykle prawdziwy ślub. Gdzie jest trzeci ten? A tu, ja go nie widzę.
Jak byłam mała, żyłam opowiadania, opowiadaniami o pocałunku prawdziwej miłości. Zresztą to jak wszyscy. Teraz, gdy jestem starsza, wolę bardziej zawiłe historie miłosne. Nieodwzajemniona miłość, sprzeciwiający się rodzice i większy melodramat, tym lepiej, ale gdy widzę taki pocałunek, znów wierzę w książkową miłość i w to, że świat jest idealny. Udało ci się, wspomnienie jest kompletne, e, tak, do teraźniejszości, tego bezpieczeństwa. Ale słodkie, ale nie mów to nic takiego aż tak mrocznego. Czy dopiero to będzie, jak przeczytam wszystkie części. A, bo jeszcze będę czytać, a, zapomniałam. <laughs> Moje gardło pociąga nosem. Tak bardzo się cieszę, że mogłyśmy zobaczyć tę część życia Catherine. Uwielbiam śluby z miłości. Masz może chusteczkę? Mam, ale przez laptop nie mogę ci przekazać. <laughs> Jeśli Catherine i Thomas uciekli, by się potajemnie pobrać pod śpiącą wdową, to nie może być przypadek. Śpiąca wdowa straciła swojego partnera, ale jej miłość nigdy nie ustała. Myślisz, że Catherine i Thomas wiedzieli, że będą razem tak krótko? Tak jak w przypadku innych wspomnień, to też możesz przeczytać w swoim dzienniku. Dobrze, i zanim przejdziemy do ostatniego, jak widzę, ee, to musimy przeczytać książkę. I jeszcze muszę zobaczyć, to już jest przeczytane. Dobrze. Te trzy. Moment, gdzie jest piętnasty? Będziemy jeszcze coś szukać, naprawdę. Zobaczymy. Kochany pamiętniczku. Tomas zdecydowanie nie jest nudny. Piszę to tutaj, żeby postawić sprawę jasno. Uważa, że jestem wyjątkowa, ale nie przez jakąś przepowiednię. Jemu wystarcza mój uśmiech. Nie muszę ratować świata, żeby Tomas był szczęśliwy, a bardzo chcę, żeby był. Naprawdę. To coś dziwnego. Wesołego Halloween, kochany pamiętniczku. Zacięło mi się. Tomas przekonał mnie, żebyśmy poszli zbierać cukierki, chociaż jestem stanowczo, stanowczo na to za stara. Bawiłam się jednak wspaniale. Pierwszy raz od yy, nie wiem kiedy nie myślałam o Aiden i wybrańcu. Zjadłam mnóstwo słodyczy, stałam przy dyniowej lampie i czułam, że jestem szczęśliwa. Dasz wiarę? Ale i tak mam sporo na głowie. Potrafię powstrzymać moje chaotyczne myśli, o ile jest ze mną Tomas. Wiem, że to oszustwo, w końcu będę musiała wybrać. Nie mogę mieć jednego i drugiego. Czy mogę? Jeden z ulubionych poetów mojej mamy napisał kiedyś, że chcąc wszystkiego zbliżasz się niebezpiecznie do niczego. To prawda? Ciekawe, co o tym wszystkim powiedziałaby mama. Chciałam, żeby tu ze mną była. Dobra. Następny. Kochany pamiętniku. Ostatnio sporo myślę o zaufaniu. Skąd mam wiedzieć, komu na mnie zależy, a komu mam nie ufać? Kiedyś ufność była niezwykle prosta. Przychodziła naturalnie, jak woda płynąca po- łagodnie w strumieniu za oknem mojej sypialni.
Gdy pomyślę o tamtych czasach, to wydaje mi się, że zaufanie było po prostu wszędzie. Gdy wyciągałam rączkę, by złapać duże, twarde palce taty. Gdy widziałam te brązowe oczy wpatrujące, wypatrujące mnie na podwórku szkolnym. Gdy miałam zacząć galopować i wszystko wydawało się takie bardziej prawdziwe. Zaufanie to fizyczność, mięśnie i nerwy, zaufanie to instynkt. Ja się po prostu czuję, a jednak ja sama, ja sama nic nie wiem. Ściska mnie w żołądku, a, szczę- a mięśnie mam spięte. W głowie kręci mi się coraz szybciej i nie mogę tego powstrzymać. Walka toczy się o ogromną stawkę. Po tym wszystkim, co się przytrafiło zagubionym siostrom, każdy chce, bym to ja odnalazła, bym to ja znalazła odpowiedzi. Wolne żarty. Czy nie wiedzą, że jestem najmniej odpowiednią osobą? Wygląda na to, że im więcej dowiaduję się o magii, a jeden czy świętym kręgu, tym bardziej jestem zagubiona. Czy mogę ufać Evergreyowi? Chcę, ale w jego spojrzeniu jest coś, co przypomina, co przyprawia mnie o dreszcze. Jest tak bardzo oddany naszej sprawie, aż się boję patrzeć mu zbyt głęboko w oczy, bo skwierczą i trzaskają niczym rozżarzone węgielki. Przesadne oddanie niszczy. Yy, dla... Moment. Dlatego się staram, by na niczym za bardzo mi nie zależało. Widzę, że Evergrey szybko się zapala i wypala, tak jak moja mama. Dlatego też tak mnie do niego ciągnie, rzecz jasna. Swój swojego zawsze pozna, ale jednocześnie czuję się przy nim nieswojo. Za bardzo naciska, zbyt wiele wymaga. Jeśli naprawdę jestem częścią przyszłości Jorviku, to czy sama nie powinnam tego już zobaczyć? Gdyby tak było, nie trzeba by było na mnie naciskać, prawda? Ruszyłabym w dzicz ciemną nocą, nie spoglądała wstecz. Nie myślałabym o tym samym zniszczeniu, które mogę spowodować. Ale nie jestem jeszcze na to gotowa. Tomas poprosił, bym za niego wyszła. Tato mówi, że jesteśmy zbyt młodzi, ale ja tak nie uważam. Przy Tomasie czuję się bezpieczna jak nigdy przedtem. Przy nim wydaje się, że mogę jednak być szczęśliwa tak jak inni. Nie chcę tego porzucać, przynajmniej jeszcze nie teraz. Ostatni, jak na teraz. Kochany pamiętniku, cudowne wieści, pobraliśmy się z Tomasem. Postanowiliśmy zrobić to potajemnie. Przysięgi złożyliśmy pod śpiącą wdową w rodzinnych hrabstwach. Naszym jedynym świadkiem był Avalon. Ceremonii przewodniczył przyjaciel Tomasa Herwin z południowego kopyta. Tak, ślubu udzielił mi pustelnik i mówię ci, było cudownie. Tacie się nie spodobało, że mu nie powiedzieliśmy. Chciał urządzić wielkie wesele i zaprosić całą stronę polanę, ale chyba jakoś to przeboleje. Powiedział, że przeprowadza się do gospodarstwa w Dolinie Złotych Wzgórz. Żebyśmy z Tomasem mieli więcej miejsca dla siebie. Tato chyba po prostu chce zostać dziadkiem. Nigdy nie byłam bardziej szczęśliwa. Boję się tego, bo taki stan rzeczy nie trwa wiecznie. Wciąż czuję coś mrocznego i ponurego, co wzywa mnie nocą, ale w ramionach Tomasa poradzę sobie z ciemnością. Chciałabym, żeby nigdy mnie nie opuszczał. Dobrze, ostatni. Czy tam, nie wiem, kolejne zadanie. Dasz wiarę, że już prawie otworzyliśmy pamiętnik Catherine. Została tylko jedna strona i będziemy mogły zamknąć ten y, rozdział. To ostatnie wspomnienie jest jakieś inne. Widzę wyraźnie, że powinniśmy ruszać do opactwa Doyla.
To bądź wspomnienia tak jak wcześniej. Tym razem jednak, gdy już skończysz je i Meteor do ciebie dołączymy, więc będziesz musiała jechać do Jarlaheimu. Jest jeszcze coś, co muszę zrobić, zanim zobaczymy to ostatnie wspomnienie. I widzimy się za chwilę! Eee, nowa kolekcja. Nie zdążyłam kliknąć. Eee, dobra. A więc czas rozpocząć mroczny rozdział i myślałam, że mi się dźwięk nie włączą. Dobrze. Tak, to jest ostatnie wspomnienie pamiętnika Catherine. Gotowa? Zaprosiłam kogoś do tego ostatniego wspomnienia. Mam nadzieję, że ci to nie przeszkadza. Kogo? Mam nadzieję, że się nie spóźniłem. Jesteś w samą porę. Gdy ty szukałaś fragmentów wspomnień, nie opowiedziałam Justinowi o naszym planie odtworzenia pamiętnika Catherine. Na początku było mi naprawdę przykro, że grzebiecie we wspomnieniach mojej mamy. Angażowałyście się w prywatne sprawy mojej rodziny. Już dobrze, Linda mi wyjaśniła, co cię wiąże z moją mamą. Pomogłaś mi zrozumieć moje przeznaczenie, więc ja chcę ci pomóc zrozumieć twoje. Dodatkowo mogę lepiej poznać mamę, której nigdy nie spotkałem, więc warto. Jeszcze nigdy nie przenosiłam w przestrzeń wspomnienia dwóch osób. Mam nadzieję, że wszystko dobrze wyliczam i nie utkniłem w czasach Jona Jarla. Co? <laughs> Haha, tylko żartuję, nic nam nie grozi, chyba, tak myślę. No to jazda! To będzie ciekawe. Mam nadzieję, że nie słuchać tego, co się dzieje w pokój dalej, bo wszystko ja słyszę. Dobrze, mamy pierwsze wspomnienie. Czy to... Mamo? Niestety cię nie słyszę, to tylko wizja, echo przeszłości. Jest piękna, czy ona... <laughs> Haha, to ja! Podczas naszych podróży w przeszłości? W przeszłości widzieliśmy Catherine już wiele razy, ale nigdy nie była tak szczęśliwa. Czułaby się tak samo, gdyby wiedziała, jak wiele na wszystkich sprowadza niebezpieczeństwo? Jak na wszystkich, o. Justin, nie jesteś! Nie musisz udawać, wiemy, kim jest mój dziadek. Nie mogę wiecznie się przed nim ukrywać. Nie teraz, Justin, skupmy się na tej chwili. W tym wspomnieniu jest coś więcej. Wygląda prawie tak, jakby na nas czekała? To niemożliwe. Czy ty jesteś prawdziwa? Jestem tak prawdziwa jak wspomnienia Catherine. Tak prawdziwa jak każdy duch. Mama? Mój wspaniały Justinie, jestem taka dumna z tego, kim się stałeś. Dumna, same ze mną kłopoty. Dziadek, garnął ich plany w stosunku do mnie. Jestem naznaczony przez zło. Zagrażam wszystkim, <laughs> którzy tylko się do mnie zbliżą. Mój kochany synku, przeznaczenie jest potężne, ale nie określa tego, kim jesteśmy. Nie jesteś swoim dziadkiem tak samo, jak ja nie byłam odrodzoną Aiden. Nieprawdaż, Wiktoria? <laughs> <laughs> Próbowałam to. Dobra, nie musimy czekać na powrót Aiden. Bogini żyje w każdym koniu i jeźdźcu, którzy otwierają swoje serca i tworzą prawdziwą więź. Darem Aiden jest miłość. Aiden jest z nami od samego początku. We mnie i w was. Tak przynajmniej uważam. <laughs> Justin, Victoria, nikt tak naprawdę nie zna przyszłości. Podążajcie ścieżką przeznaczenia, która, którą wyznacza wasze serce. Nemo mnie wzywa. Czas wrócić do światła. Miłość jest wszystkim. Mamo! <laughs> Zniknęła Justin. Mama, tato. <laughs> Tak się cieszę, że mieli siebie. Żegnaj, mamo, kocham cię. Czas zostawić przeszłość za nami. Następny przystanek teraźniejszość. Mam nadzieję, że nie słychać, jak tak stukam tą myszką o biurko. <laughs> Tak, mniej więcej. Mam nadzieję, że też mnie gra nie zagłusza za bardzo. Dziękuję, że mogłam zobaczyć swoją rodzinę, naszą trójkę razem. Nawet nie wiecie, ile to dla mnie znaczy. Aż mój koń zmienił się w... <laughs> A teraz znowu straciłem mamę. Wcale nie straciłeś, ona żyje w tobie, Justin. Nie możesz, nie możesz ją poznać za pomocą pamiętnika. Przyniosę ci go, jak tylko skończymy. Dzięki, Linda, Wiktoria, tobie też dziękuję. Nigdy tego nie zapomnę. Koniec. Nie no, jeszcze jeden rozdział jest. Gdzie Linda znikła? Tam jest. A konia sobie zostawiam tam na pastwę losu, niech sobie tam je, to tam. Wciąż żyjące wspomnienie, nie mogę w to uwierzyć. Tak się cieszę, że możemy wspólnie z Justinem przeżywać te chwile. Że mi nie wlezie. Otworzyliśmy wszystkie strony pamiętnika Catherine. Teraz możesz czytać o jej życiu, gdy tylko masz na to ochotę. Jest ostatni, ale ta podróż była niczym emocjonalna huśtawka. Muszę wrócić do domu i nakarmić miski. Może wpadniesz, porozmawiam o tym, czego się dowiedziałyśmy. Czyli to będzie epilog. Dwa rozdziały mi się zapisały. A to zaraz. Najpierw przeczytamy, bo już są dwa. Pamiętnik. Eee, część czternasta. O, jeszcze to odklikam. Kochany pamiętniku, wciąż mam ten sam sen, raz po raz. Galopuję w nim jak przez duże pole porośnięte kwiatami. Wiatr delikatnie muska mi twarz. Jestem szczęśliwa, tak mi się wydaje. Żyję w zgodzie z naturą ze światłem Aiden. Czuję całkowity spokój. Nie jestem już człowiekiem. W moim śnie nie ma jeźdźca. Jest tylko dziki koń. To ja nim jestem. To uczucie, gdy moje kopyta delikatnie ocierają się o kępki trawy, jest dziwnie znajome. Jestem wolna. Jestem dzika. W końcu jestem sobą. Ale jednocześnie też sobą nie jestem. Dlaczego więc we śnie czuję się bardziej sobą niż kiedykolwiek? Dlaczego się budzę i czuję rozczarowanie, gdy spoglądam przez kołdrę i zdaję sobie sprawę z tego, że wciąż jestem sobą. Mam nogi, stopy, wszystko.
Potem dotykam mojego okrągłego brzuszka i czuję twój ruch. Moje kochanie, szczerze cię nie, jeszcze cię nie poznałam, ale już wiem, że y, pokocham bardziej niż cokolwiek. Moja miłość do ciebie jest nieskończona. Poczujesz ją delikatnym szmerze drzew, gdy będziesz się bawić na dworze przy zachodzie słońca. Poczujesz w koniach, które podaruje ci tata, gdy już dorośniesz. Moja miłość, drogie dziecko, jest wszędzie. Wyrośniesz na łagodnego, cierpliwego człowieka, takiego jak twój tata, i będziesz szczęśliwy. Myślę, że, to, że Justin to ładne imię. To ostatnie jeszcze zobaczę. Dobra, ale zaraz, teraz lecimy szybko do Jarmachem. Ja sobie to przeczytam po Lindzie. Bo może się okazać, że Linda stwierdzi, że najpierw ci coś powiem, a potem sobie przeczytaj. Więc yy, widzimy się w Jarla. Dobra, wróciłam. Poznanie Catherine pomogło ci zrozumieć własne przeznaczenie. Eee, most także ryzyko. To trudna nauka, ale znam ją aż za dobrze. Dla Catherine ryzyko zakończyło się tragicznie, ale nie uważam, że tak samo musi być z tobą. Albo z którąkolwiek z nas. Możemy się wzajemnie wspierać. Tyle się dowiedziałyśmy podczas naszych poszukiwań, a jednak nasza wiedza jest wciąż tak uboga. Wiedza na, na temat Catherine albo strażników Aiden. Czego jeszcze nie y, mówią nam y, Fripp z druidami? Y, zbyt dużo tajemnic. Tak, jak mam ufać strażnikom Aiden, gdy tak wiele przed nami ukrywają? Przynajmniej możemy ufać sobie nawzajem, prawda, Wiktoria? Ta podróż zapoczątkowała echo przyszło- przeszłości. Tej Catherine, Fripp myślał, że łączy was tak zwane przeznaczenie, ale czwórka dawnych jeźdźców duszy również ma swoje echa przez przeszłości. Przyjaźń wystawiona na próbę, nadzieja, tragedia. Czy nas także czeka to, co się stało z tamtymi siostrami? Dzięki, Wiktoria, mam nadzieję, że się nie mylisz. Nie chcę nic mówić, ale trochę kręci mi się w głowie. Spojrzenie duszy, które przeniosłam ciebie i Justina, bardzo mnie wyczerpało. Muszę odpocząć. Ale zanim pójdziesz... Zauważyłam, że od samego początku wpadł ci w oko mój pluszowy meteor. Sama go zrobiłam na wzór pluszaków sprzedawanych we fioletowym kucyku. Chcę ci go dać, proszę, weź go, naprawdę. Jeśli będę chciała się przytulić do jakiegoś słodkiego meteora, to pójdę na dwór. Troszcz się o niego, dobrze? Słodziutki. Naprawdę. Co prawda nie widzę go tak dokładnie jak ten, ale zobaczę sobie jak ten. I teraz pora przeczytać ostatni. Dlatego jest. Kochany pamiętniku, czas się pożegnać. To będzie mój ostatni wpis. Kończę ze swoim śmiertelnym ciałem. Od teraz moja podróż przybierze wymiar duchowy. Jestem podekscytowana na samą myśl. Chyba powinnam się bać, ale wcale tak nie jest. Od teraz czuję tylko spokój i światło. Cokolwiek się teraz stanie, wiem, że mój mąż i Justin będą bezpieczni. Oczywiście trochę mi smutno, nie może być inaczej, skoro mój syn będzie dorastał bez matki. Tak jak ja dorasta- dorastałam bez swojej.
Justinie jest mrok i światło. Teraz wiem, że moja siostra księżyca nie kłamała, ale Tomas jest najbardziej serdecznym człowiekiem, jakiego poznałam. Zaopiekuje się małym na pewno. Pokaże naszemu synowi, że miłość jest silniejsza niż przeznaczenie. Nawet teraz, gdy zalane rumieńcem słońce wznosi się nad dachy naszego małego gospodarstwa, a w porannym powietrzu czuć delikatny powiew, powiew lata, ja wciąż nie wiem tak wielu rzeczy. Wiem jednak jedno, dar Aiden to miłość. Nie został on przeznaczony jednej śmiertelniczce, a wszystkim, którzy potrafią zbudować więź z bratnią duszą. Moc do obrony Jorwików nie jest związana z żadną przepowiednią. Ta moc jest dookoła nas, mamy ją we własnych rękach i sercach. Myśleli, że Aiden powróci przeze mnie, ale teraz ja odchodzę, by dołączyć do niej światłości. Niekończącej się miłości. Mój duch będzie biegał wolno z końmi, które tak kocham. Nigdy nie będę mogła mu tego powiedzieć osobiście, <laughs> osobiście, ale gdy już mnie nie będzie, Justin będzie mógł przeczytać mój pamiętnik i wtedy zrozumie. Mama cię kocha, Justinie. Moja miłość, miłość Aiden zawsze będzie przy tobie. Koniec bajki. A więc tak, idę zobaczyć meteora. Pluszaka. I mi drzwi zasłaniają. Więc tak. Yy... Yy, słodziutki. Nie czułam skłonność do pluszaków, naprawdę. Chociaż jednak wolę tą pseudo-Albertę. Dobrze, myślę, że w tym odcinku to na tyle. Skończona seria z pamiętnikiem Catherine. Mam nadzieję, że jakaś dalsza część historii zostanie roz... No bardziej się rozkręci i po prostu, no czekam, no. Jak każda osoba, która jest na bieżąco. I co ja się będę rozgadywać, no. W tym odcinku to by na tyle było. I widzimy się następnym razem. Pa!